Wyjeżdżając na wakacje, warto wcześniej sprawdzić, gdzie jedziemy, jakie są taryfy połączeń. Dzięki temu możemy uniknąć niemiłych zaskoczeń, patrząc na rachunek po powrocie. Jeżeli korzystamy z internetu, jeżeli często robimy zdjęcia, które wrzucamy następnie na portale społecznościowe, dzielimy się swoimi filmami ze znajomymi właśnie online, warto sprawdzić, jakie są koszty transmisji danych. Sięgając do oferty swojego operatora, można w łatwy sposób zobaczyć, jakie są koszty transmisji, ile kosztuje przesłanie megabajta danych i na przykład wcześniej można wykupić pakiet transmisji, który zabezpieczy nas przed tego rodzaju niemiłymi niespodziankami. W Unii Europejskiej koszty za standardowe połączenia telefoniczne są zunifikowane, dzięki czemu, jeżeli prowadzimy dużo rozmów, raczej nie powinniśmy być bardzo niemile zaskoczeni. Głównym czynnikiem, który powoduje, że rachunki mogą być wysokie, jest właśnie transmisja danych. Tak jak wspomniałem, możemy tego uniknąć poprzez kontrolowanie swojego pakietu wcześniej przed wyjazdem, wykupienie odpowiedniej usługi, albo, to też jest ciekawe rozwiązanie, zakup karty SIM już bezpośrednio w kraju, do którego wybieramy się na wakacje. Wyjeżdżając za granicę, warto też sięgnąć do naszego smartfona. W każdym telefonie można praktycznie w bardzo prosty sposób wyłączyć transmisję danych w roamingu za pomocą dosłownie trzech, e, trzech ruchów i nie obawiać się tego, że będziemy niemile zaskoczeni wysokimi rachunkami po powrocie. Wyjeżdżając za granicę również warto korzystać z hotspotów, ponieważ w różnych miejscach, jak na przykład restauracje czy stacje benzynowe, często można skorzystać z bezpłatnego Wi-Fi i dzięki temu, bez ponoszenia dodatkowych kosztów, można też wysłać ciekawe materiały z wakacji, multimedialną pocztówkę, czy sprawdzić, co dzieje się u znajomych na Facebooku. Jest to kilka takich sposobów, które odpowiednio wdrożone pomogą nam w pełni kontrolować swój rachunek, cieszyć się multimediami i nie rozstawać się z naszym smartfonem.